Nawet nie tylko w moim miejscu pracy, nie? Że ja słuchałam od znajomych, którzy też byli w podobnym miejscu, że tam się dzieje cyrk. Dziewczyny i panowie, kobiety wypowiadają się, że no nie, tam mobbing był w tym czy w tym miejscu nie tylko mobbing, bo dla mnie, z mojej perspektywy, ja nigdy nie doświadczyłam żadnych zachowań takich nieprzyjemnych, tak zwanych bezczelnych i tak dalej, ale czy molestowania i tak dalej, no bo nie bójmy się tego powiedzieć, że to też niestety się zdarza. W wielu miejscach to następuje i jak tego unikać, jak sobie na to nie pozwolić, no bo co młoda dziewczyna może powiedzieć takiemu panu i tak dalej, zwłaszcza że ja nie miałam naprawdę takich sytuacji, ale zdarzały się mi, dziewczyny pisały wiadomości na Instagramie, w którym były tak czy inaczej potraktowane. Bo nie oszukujmy się, są miejsca, w których nikt nie powinien pracować nigdy, które powinni zamknąć nie za złe jedzenie, nie za, nie wiem, beznadziejny wystrój, za robaki, karaluchy czy inne atrakcje, tylko za to, jak traktuje się drugiego człowieka. Ale mówmy o tym głośno, że czasami gastronomia to jest też ta patologiczna strona. A jest bardzo dużo, bardzo duża liczba osób, które najgorzej na świecie przeszły nawet rok w gastronomii, nawet czasami miesiąc, że ktoś ich traktował jak gówno, za przeproszeniem. I